Tutaj macie przykład takiej sekwencji, w którym obserwujemy upór jako obronę. Pacjent jest zidentyfikowany z tym uporem. Będzie uważał, bo tak się wielokrotnie sprawdziło w jego życiu, że buntowniczość pozwalała mu utrzymać poczucie bezpieczeństwa. I w trakcie naszej sesji, kiedy zauważamy, że pojawia się upór i też widzimy, że pacjent nie robi tego celowo, nie postanowił, przychodząc do nas na sesję, powiedzieć: dobra, na pierwsze dwa pytania odpowiem, a przy trzecim zacznę być uparty. Upór jest tutaj rozumiany w tym przykładzie jako syntoniczna obrona taktyczna, czyli obrona uniemożliwiająca kontakt, uniemożliwiająca coś, co jedna z terapeutek, Josette, nazywa otworzeniem drzwi do domu swojego wnętrza. Czyli najpierw otwieramy ten temat uporu, pytając, czy ludzie czasem mówią pani, że jest pani uparta. Potem wskazujemy dalej. Zastanawiam się, czy w tym momencie to też się pojawiło, to upieranie się. Albo mówimy już w sposób jednoznaczny, że zatem ponownie idzie pani w upór. Też poddajemy w wątpliwość, zastanawiamy pacjenta, który jest zlany, zjednoczony, zidentyfikowany ze swoją obroną. Czy teraz między nami pani upór pomaga pani, czy przeszkadza w osiągnięciu celu? Dalej rozjaśniamy to przy pomocy klaryfikacji. Tak długo, jak będzie pani trwać przy swoim uporze, będzie pani zatrzymywać terapię i w takiej sytuacji ja nie będę w stanie pani pomóc. Stwierdzamy pewien fakt, nic osobistego, do niczego tutaj pacjentki nie namawiamy. Po prostu pokazujemy, że tak długo jak nasza pacjentka z filmu będzie upierać się przy tym, że tylko ona ma mówić i ma nie słuchać tego, co ma do powiedzenia osoba naprzeciwko niej, ta osoba naprzeciwko niej nie będzie w stanie jej pomóc.
Też mówimy o tym, że pacjent staje na rozdrożu, może iść w jedną stronę, może iść w drugą stronę. To jest dla nas do zaakceptowania, bo niby dlaczego mamy nie akceptować wyborów pacjenta, skoro one dotyczą jego, a nie nas. Może się pani upierać przy swoim i wtedy ponownie utkniemy, albo sprawdzić, co się wydarzy, jeśli pani tego zaniecha, co pani wybiera. Czyli w naszym przykładzie z filmu możemy powiedzieć, może pani posłuchać, co mam do powiedzenia, albo może pani mówić i wtedy utkniemy, albo może pani sprawdzić, co mam do powiedzenia, co pani wybiera. Bardziej mocną obroną jest blokowanie. I to blokowanie zaczynamy stosować wtedy, kiedy opór przestaje być obroną w 100% syntoniczną. Pacjent zaczyna zdawać sobie w jakimś stopniu sprawę z tego, że ponosi szkodę w związku z tym, że stosuje taki opór. I wtedy mówimy, proszę spróbować nie iść znów w opór, rozumiejąc, że opór i mechanizmy obronne nie są wyborem, są zbroją.